Witajcie, kochani. Spotkajmy się z Panem. Myślę, że wspólne takie przebywanie przy Panu, dzielenie się Jego Słowem może nam przynieść dużo radości, dużo pokoju, też dużo światła, kiedy jesteśmy razem i dzielimy się tym, co Pan do nas mówi, co nas dotyka. To naprawdę cenne, gdzie dwóch lub trzech się gromadzi, tam jest Pan. Duchu Święty, chcemy przebywać blisko Ciebie, w Twojej obecności. Chcemy poznawać Ciebie, Twoje działanie, Twoje drogi. Chcemy odczytywać Słowo Boże dzięki Tobie. Chcemy patrzeć w prawdzie i w miłości na to, co nas otacza, na ludzi, których stawiasz przed nami. Chcemy widzieć w prawdzie naszego Boga, który jest dobrym tatą. Chcemy z dnia na dzień poznawać Jego oblicze, poznawać, jaki jest. Duchu Święty, prowadź nas w tej modlitwie, w naszym życiu, w tej drodze. Z Ewangelii według świętego Łukasza. Gdy oni tego słuchali, opowiedział im jeszcze przypowieść. Był bowiem blisko Jeruzalem, a oni myśleli, że wkrótce objawi się Królestwo Boże. Mówił tak. Pewien człowiek ze znakomitego rodu wyruszył do dalekiego kraju, aby uzyskać dla siebie władzę królewską i wrócić. Wezwał więc 10 swoich sług, dał im 10 min i powiedział: zarządzajcie tymi pieniędzmi aż do mojego powrotu. Lecz jego rodacy nienawidzili go i wysłali za nim poselstwo z oświadczeniem: nie chcemy, aby ten człowiek został naszym królem. Gdy on otrzymał władzę królewską i wrócił, rozkazał przywołać do siebie sługi, którym dał pieniądze, aby się dowiedzieć, co zyskali. Przyszedł więc pierwszy i powiedział: Panie, twoja mina przyniosła 10 min zysku. Powiedział mu: dobrze, sługo dobry, ponieważ w małej rzeczy byłeś wierny, obejmij władzę nad 10 miastami. Przyszedł drugi i powiedział: Panie, twoja mina przyniosła 5 min zysku. Temu też powiedział: i ty zarządzaj 5 miastami.
A inny przyszedł i powiedział: Panie, oto twoja mina, schowałem ją w chustce. Bałem się ciebie, bo jesteś człowiekiem wymagającym. Bierzesz, czego nie położyłeś, i zbierasz, czego nie zasiałeś. Powiedział do niego: Według tego, co mówisz, osądzę cię, zły sługo. Wiedziałeś, że jestem człowiekiem wymagającym. Biorę, czego nie położyłem, i zbieram, czego nie zasiałem. Dlaczego więc nie przekazałeś moich pieniędzy bankierom? Ja po powrocie odebrałbym je z zyskiem. A do stojących obok powiedział: Zabierzcie mu minę i dajcie temu, który ma 10 min. Odpowiedzieli: Panie, ma już 10 min. Mówię wam, każdemu, kto ma, będzie dodane. Temu zaś, kto nie ma, zostanie zabrane nawet to, co ma. A tych moich nieprzyjaciół, którzy nie chcieli, abym był ich królem, przyprowadźcie tutaj i zabijcie w mojej obecności. Kiedy to opowiedział, wyruszył w dalszą drogę do Jerozolimy. Kochani, w dzisiejszym słowie chcę się skupić na takich dwóch zdaniach, które jakoś dotykają mojego serca. Na samym początku słyszymy słowo tych sług, którzy mówią: nie chcemy, aby On panował nad nami. Nie chcemy, aby był naszym królem. I myślę w tym momencie o tym, że Pan Bóg, budując z nami królestwo, chce, byśmy je tworzyli razem z Nim. A czasami możemy mieć taką myśl, że Pan Bóg chce nad nami panować, że chce nami rządzić. Natomiast Bóg jest Emmanuelem, jest Bogiem z nami. On chce być Bogiem bliskim. I to, że mówimy o Nim, że jest Królem, jest naszym Bogiem, to jest prawda. Ale możemy mieć różne wyobrażenia i różne obrazy tego, kim jest Bóg i jak rządzi, kim jest Król. I rzeczywiście zdarzają się tacy, którzy rządzą i panują nad. Natomiast nasz Pan jest Bogiem z nami, jest Bogiem bliskim. I zobaczcie, że z tej przypowieści nie wynika, że jest człowiekiem złym. Ten, który przekazuje pieniądze, ten, który ma zdobyć królewską godność, który prosi, aby słudzy zarządzali tym majątkiem.
Nie mamy tutaj o tym mowy, że to jest jakiś człowiek niegodziwy. Natomiast jeden z tych, który też otrzymał jedną minę i miał nią zarządzać, ją rozmnożyć i tego nie zrobił, stwierdza, że mówi, że wiedziałem, że jesteś człowiekiem wymagającym. Wydaje mi się, że on go w ogóle nie poznał. Nie poznał tego Pana. Miał o nim jakiś obraz. No i bał się ruszyć w ogóle. Bał się coś zrobić z tą miną. Myślę, że dla nas też może być często takim problemem to, że mamy jakiś obraz Boga i chociaż poznajemy Go przez całe życie i szukamy Jego oblicza, to kiedy ten obraz jest tak mocno zniekształcony jakimiś naszymi myślami, które pokazują Go jako właśnie sędziego, czy kogoś, kto chce rządzić, kto chce panować nad naszym życiem, jako taki władca bezlitosny. To nie jest obraz naszego Boga. Nie taki On jest. I myślę, że Pan nas dzisiaj chce zaprosić do tego, abyśmy na nowo pytali i szukali i prosili: Panie, pokaż nam swoje oblicze. Jaki jesteś? Pokaż nam, że jesteś tatą. Możemy mieć różne doświadczenia życiowe i takie odkrycie, że Bóg jest tatą, może być dla nas trudne. Wiemy, że to często czerpiemy z domu, z naszych źródeł, ale Pan Bóg jest w stanie wszystko zrobić i uzdrowić, nawet jeśli mieliśmy takie trudne momenty, to nie jest to dla Boga przeszkodą. To może być dłuższy czas, ale to my tego czasu potrzebujemy. Więc chcemy widzieć naszego Boga, który buduje królestwo z nami, On jest z nami. I zobaczcie, to jest dla mnie bardzo mocne, co mówi ten jeden ze sług, który przynosi właśnie, oddaje z powrotem tą samą minę. On mówi takie zdanie o tym, że ten Pan jest Panem, który jest właśnie wymagający, srogi i tak dalej, a Pan mu odpowiada: według tego, co mówisz, osądzę cię. Według tego, co mówisz, osądzę cię. Według tego, co myślisz.
Zobaczcie, że często sami siebie możemy osądzić według naszych myśli. Jeśli jesteśmy tak naładowani takimi myślami niedobrymi, negatywnymi, poniżającymi, możemy siebie osądzić. Możemy osądzić drugiego człowieka i przy tym wszystkim jeszcze pomyśleć, że to Pan Bóg tak o nas myśli. A Pan mówi, według tego, co mówisz, osądzę cię. Naprawdę ważne jest to, jakie mamy myśli w głowie o sobie, o innych, o Panu Bogu. Wiem, że sami tych myśli nie poukładamy w nas, nie naprawimy jakąś sztuczką cudowną. Naprawdę musimy prosić Pana, aby nasze myśli stawały się coraz bardziej proste, coraz bardziej czyste i prawdziwe, żebyśmy na siebie mogli patrzeć z miłością. Wtedy też zobaczymy Boga, który patrzy na nas z miłością. Jeśli ja osądzam siebie, to najprawdopodobniej też mam taką myśl, że Pan też mnie osądza. Według tego, co sądzimy i co myślimy, możemy być też osądzeni. Jest taki psalm, psalm 18, chcę Wam przeczytać tu taki prawie końcowy fragment, bo to mi się kojarzy z tym słowem. Psalm 18. Dochowujesz wierności temu, kto jest wierny. Z człowiekiem nienagannym postępujesz nienagannie, z uczciwym postępujesz uczciwie, ale z przewrotnym przebiegle, gdyż Ty wybawiasz ludzi pokornych, ale wyniosłych poniżasz. I początek. Pan mi odpłacił za moją sprawiedliwość, za czystość rąk moich przed Jego oczami. Dla wiernego jesteś wierny, dla miłującego miłujący. Czystemu okazujesz czystość, a wobec przebiegłego jesteś przebiegły. I Pan wybawia naród pokorny. Zobaczcie, nie musimy się obawiać naszej słabości, tego, że mamy jeszcze takie myśli, że jeszcze nie patrzymy na siebie w prawdzie, tylko w jakimś takim niedobrym poniżeniu. Ale jak wiem, że tak myślę, to to już jest dobrze, bo mogę to oddać Panu. Często te myśli po prostu są w nas, bo nasłuchaliśmy się tego i nie tak łatwo to z siebie wyrzucić. Nie jest to nawet naszą winą.
Dobry Ojcze, dziękuję Ci za słowo, za to, że chcesz nas umocnić, dodać nam sił, za to, że jesteś Bogiem z nami, za to, że nie stoisz nad nami jako król wielki, do którego nie możemy podejść, ale za to, że jesteś królem wszechświata, do którego możemy podejść blisko i się przytulić, i usiąść, i wpatrywać się w serce, i zachwycać się. Panie, dziękuję, że pokazujesz nam, że nie zawsze patrzymy jeszcze na siebie w prawdzie, że to, jaki mamy obraz Ciebie, często jeszcze nie wygląda on tak, jak ma wyglądać. To jeszcze nie jesteś Ty. Ale wierzę, Panie, że im dłużej będziemy z Tobą przebywać, tym lepiej będziemy Ciebie widzieć, tym bardziej będziemy Ciebie rozpoznawać. I Twoje serce będzie nam coraz bliższe. Daj nam, Panie, taką wytrwałość, byśmy mogli tak siedzieć na progu i po prostu oczekiwać i być blisko, wciąż blisko, nie rezygnować. Kochani, szukajcie dalej, co Pan Wam opowie przez to słowo. To, co dziś mówiłam, to jakoś mnie porusza bardzo, więc się tym dzielę, ale każdy z nas może usłyszeć to, co dziś jest mu potrzebne i Pan to będzie chciał przekazać, więc warto zatrzymać się na chwilę i jeszcze tak ze swojej strony posłuchać też Pana. Trzymajcie się, kochani, wszystkiego co najlepsze. Do zobaczenia.